I w ten sposób też manifestuje się zachowanie właśnie takich narcystycznych dzieci. Kiedy one dorastają, to nie mają pojęcia, czego chcą, czego potrzebują, jakie są ich opinie w wielu kwestiach. Nie mają pojęcia w zasadzie nawet, co czują i dlaczego tak czują. Lata gaslightingu spowodowały, że same wątpią we wszystko, co sobie pomyślą i wkuły sobie do głowy, że będą po prostu robić to, co narcyz chciał, żeby robili. Witaj, z tej strony Cyprian Graczyk, zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmu. Dziś będę mówić o jednym z obciążeń psychicznych związanych z przemocą narcystyczną. Jest to takie zniknięcie, wyciszenie, do którego doprowadza narcyz. Jest ono tym gorsze dla osób, które zostały wychowane przez narcyzów, niż dla osób, które stworzyły stosunkowo krótki związek, paruletni związek z narcyzem. Naturalnie jednak, jeśli długo tkwiłeś w relacji z narcyzem lub tkwiłaś w relacji z narcyzem przez długi czas, pomimo iż twoi rodzice nie mieli zaburzenia osobowości narcystycznej, to i w tobie ten element, o którym powiem, czyli ten element wyciszenia i zniknięcia może się w tobie również rozwinąć. Teraz, czym jest to wyciszenie i czym jest to zniknięcie? Jeśli przez lata to, co czujesz, nie ma najmniejszego znaczenia i nikogo nie obchodzi. Twoje pragnienia nie mają w ogóle żadnego znaczenia i nikogo nie obchodzą. Twoje opinie nie mają najmniejszego znaczenia i też nikogo nie obchodzą. W zasadzie nie ma znaczenia to, co potrzebujesz, nie ma znaczenia to, co chcesz, nie ma znaczenia to, co czujesz. I dorastasz w takim domu, w takim miejscu. Dzieci naturalnie szukają bezpieczeństwa i uznania ze strony rodziców. Więc dziecko w narcystycznym domu jest przyzwyczajone do tego, że jego uczucia nie mają znaczenia. Więc często może te uczucia wypierać. Zresztą, kiedy pokazuje swoje słabsze uczucia, kiedy płacze, bardzo możliwe, że narcyz albo prowadzi gaslighting i wmawia mu, że wcale nie czuje tego, co czuje, albo wcale powody, dla których Płacze są na przykład zupełnie inne niż są, czyli wprowadza mętlik w głowie. Na pewno nie umie okazać wsparcia, przynajmniej autentycznego wsparcia, a bardzo często jeszcze taki narcyz wykorzystuje tę słabość danej osoby do tego, żeby jej ją jeszcze bardziej uderzyć, bo narcyz uwielbia ten moment płaczu i delikatności emocjonalnej, bo wtedy czuje jeszcze większą przewagę i może jeszcze bardziej daną osobę dobić, czy wyrzucić jeszcze więcej złości i frustracji na nią. Więc już wiemy, że emocjonalnie dana osoba w takim wypadku przyzwyczaja się, że nie może ufać, nawet jeśli tego świadomie sobie nie powie, bo może idealizować rodziców i to jeszcze przez długi czas dorosły, lub na pewno racjonalizować skalę problemu i tak dewaluować skalę problemu, ale przyzwyczajona jest taka osoba do tego, że okej, ja gdzieś czuję podświadomie, że nie mogę obnażyć swoich uczuć tym narcystycznym rodzicom, bo zwyczajnie to boli. Z drugiej strony moje uczucia nie mają żadnego znaczenia, nikogo nie obchodzą. Narcyz tylko angażuje się w relacje ze swoim dzieckiem i słucha go z jakichś strategicznych powodów. Na przykład, żeby wyciągać informacje, żeby dowiedzieć się coś o innych ludziach albo coś o tej osobie. Czyli wyciąga informacje w detektywistyczny sposób w celu takiej zwiększenia kontroli. Poza tym narcyz może się zaangażować w rozmowy, ale tylko wówczas, kiedy papuguje się opinie i sądy, które sam narcyz wypowiada. Więc dziecko powoli przyzwyczaja się do tego, że okej, odcinam się od świata emocjonalnego i niosę w sobie ten olbrzymi, potężny ładunek toksycznego wstydu, toksycznego poczucia winy, lęku, smutku, żalu i bólu emocjonalnego, który po prostu prowadzi do wyczerpania wręcz fizycznego i ciągłego poczucia zmęczenia, niechęci, braku ochoty i braku inspiracji. Nie patrzę w te emocje, odcinam się od nich. Natomiast buduję sobie pewne jakieś alter ego akceptowalne dla narcystycznych rodziców lub kilka nawet takich alter ego akceptowalnych dla rodziców, dla których mam pewne, dla których zaczynam na przykład liczyć się te same wartości, co liczą się dla rodziców, które są bardzo niskimi wartościami, płytkimi wartościami, bo dla narcyza wartości są pieniądze bardzo często, to jest status, to jest reputacja, prestiż, to może być jakieś być może intelektualne zrobienie wrażenia w jakiś sposób intelektualny, tak? Mamy różnych narcyzów, są osoby, które dzielą te osobowości narcystyczne jako te, które bardziej się identyfikują z intelektem i te, które bardziej się identyfikują z ciałem przykładowo. Więc w takim wypadku, kiedy z ciałem, to dla takiego dziecka najważniejsze będzie, żeby po prostu pięknie wyglądać, ale tak w standardach piękna narcyza.
Ale też wiadomo, że narcystyczna matka może być zazdrosna o piękno narcystycznej córki, więc ta córka może tak naprawdę zawsze starać się i tak zrobić w ten sposób wyglądać, żeby zawsze matka się czuła przy niej lepiej. Ale jak mamy do czynienia z narcyzami, którzy bardziej identyfikują się ze swoim intelektem, no to wtedy bycie po prostu jakimś oczytanym czy mentalnie silnie rozwiniętym, stworzenie pewnych opinii, to może być to, co dane dziecko w takim wypadku, czym ono chce zabłysnąć dla rodziców. Ale nawet jak ono zabłyśnie, to wyczuwa się ten nieautentyczny, stresogenny, jakby była na odpytce w zasadzie, sposób wypowiadania się i próby ciągłego zrobienia wrażenia swoim własnym intelektem. A wiadomo, że narcyz i tak nie da ci tego, co chcesz, czyli nie da ci tego poczucia uznania i tego poczucia własnej wartości. Więc zawsze będzie, to jest wieczna poprzeczka, która jest ciągle stawiana wyżej. Więc w każdym razie dziecko, które się czuje niewidziane, niesłyszane i uznaje to za normę. Tak było w tym domu rodzinnym, tak już po prostu jest. Coś może jest nie halo z moimi rodzinami, no ale przecież wszystkie rodziny nie są do końca perfekcyjne, więc tak chyba jest. I wraz z biegiem czasu zanika coraz więcej światło, autentyczność takiej osoby, emocje nie są weryfikowane. Taka osoba zaczyna odpływać w świat intelektu i ucieka w świat intelektu, ma różne sposoby ucieczki, być może komputer, być może oglądanie jakichś programów, być może czytanie, po prostu ucieczka, byle z jednej strony jest to zmęczenie, a z drugiej strony ta potrzeba ucieczki od tych emocji, więc nie można do końca się zregenerować, więc cały czas jest bombardowany ten umysł i ten intelekt i uciekanie w coś, co absorbuje naszą intelektualną uwagę, ale też nie wymaga za dużo ruchu. I w ten sposób też manifestuje się zachowanie właśnie takich narcystycznych dzieci. Kiedy one dorastają, to nie mają pojęcia, czego chcą, czego potrzebują, jakie są ich opinie w wielu kwestiach. Nie mają pojęcia w zasadzie nawet, co czują i dlaczego tak czują. Lata gaslightingu spowodowały, że same wątpią we wszystko, co sobie pomyślą i wkuły sobie do głowy, że będą po prostu robić to, co narcyz chciał, żeby robili. I żeby nie zmierzyć się i nie skonfrontować z tą brutalną prawdą, że to nie są oni, że to nie są ich pragnienia, To nawet tam nie będą zaglądać, tylko zbudują sobie jakąś racjonalną historię, dlaczego idą na takie, a nie inne studia, dlaczego podejmują takie, a nie inne decyzje życiowe. Ale w zasadzie, ponieważ to nie płynie z ich autentycznego wnętrza i z ich pragnienia, to nawet te narcystyczne, spełnienie tych narcystycznych ambicji płynie bez życia. I stają się takimi duchami, które błądzą po świecie, zagubione, niepewne, niejasne, niekonkretne. I takie osoby są bardzo, bardzo nieatrakcyjne dla nikogo. One dla siebie samych przede wszystkim też. Więc w związku z tym będą mogły przyciągać jedynie inne jednostki o dosyć podobnej energii, o dosyć podobnej wibracji, o być może podobnych traumach albo inne bardzo mocno zagubione osoby z toksycznych domów, co tylko ją utwierdzi w przekonaniu, no, że każdy człowiek ma podobne problemy i wszyscy żyjemy właśnie w takim świecie i jak odwiedzę rodziców tamtej osoby, to oni są inni niż moi, ale tam też jest coś takiego nie halo, więc jakby człowiek przekonuje się, że to jest normalne, w czym on tkwi. I naturalnie taka osoba będzie przyciągała jeszcze więcej związków czy relacji, w których może być tak samo traktowana. Czyli ta jej pustka, ten jej brak poczucia własnej wartości, ten jej głód tego, żeby ktoś ją zobaczył, ale tak naprawdę już sama ta osoba nawet nie pamięta i nie wie i nie widzi tego, że ten głód w niej jest obecny i że tak bardzo pragnie, żeby ktoś ją zobaczył, jest idealną przynętą dla narcyza, który przyjdzie, zbombarduje miłością, uwagą i pięknymi słowami i wciągnie znowu w to samo. I takiej osobie będzie trudniej zobaczyć, że coś jest nie tak, dlatego że będzie podobne zachowania odtwarzać, które były już wcześniej w domu rodzinnym. Więc narcyz nie jest w stanie zobaczyć twojego światła i twojej duszy. Nie chce, żeby ich dzieci były sobą i były autentyczne i świeciły swoim własnym słońcem. Chce zabić ich witalność i radość życia. Nie interesuje go, co dana osoba czuje, co dziecko czuje. Ono jest po to, żeby mu służyć. Ono jest po to, żeby dostarczyć mu pokarmu. Ono jest po to, żeby budować jego imidż i reputację. Ono jest zniewolone i ma być pod pełną kontrolą narcyza. I ma być tym, kim narcyz chce, żeby ta osoba była. I wszystko, co jest niewygodne dla narcyza, jak na przykład uczucia, lęki, obawy tego dziecka, jest ignorowane, dewaluowane lub wybijane mu z głowy, tak żeby sam w to zwątpił. Oczywiście całość takiego traktowania i takiego zaniżania wartości i gaśnięcia, celowego gaszenia światła w drugiej osobie powoduje potężny problem z identyfikacją.
z poczuciem własnej tożsamości, kim ja faktycznie jestem, co ja faktycznie chcę i próby doboru różnych alter ego. I czasami, kiedy masz do czynienia z taką jeszcze młodą osobą, na przykład 18, 19, 20-letnią osobą, która świeżo wyszła z narcystycznego domu, to tam jest tak wiele różnych alter ego w tej osobie, tak wiele różnych osobowości. Czasem ja chcę być dorosła i taka, i taka. Czasem ja chcę odpowiedzieć dokładnie tak, jakby odpowiedzieli rodzice. Czasem zachowuję się, jakbym była na przepytance. Czasem zachowuję się w super infantylny, zdzieciniony sposób, tak? Bo tam to życie emocjonalne, ta cała psychika dziecka nie została w żaden sposób rozwinięta, dlatego że jakby emocjonalne potrzeby zostały totalnie zaniedbane. I taka jednostka nie wie, co spowoduje, że ona się będzie czuła dobrze, co spowoduje, że się czuje pięknie. Jest więc totalnie zaniedbana, zaniedbuje swoje własne potrzeby i sama siebie nie widzi, jest przyzwyczajona do tego, że tak już po prostu jest. I nawet nie zauważa, że większość ludzi funkcjonuje w zupełnie inny sposób. Większość ludzi nie jest takim duchem snującym się po prostu po ziemi. To film właśnie o tych niewidocznych dzieciach i gaszeniu naszego wewnętrznego światła przez narcyzów. Więc jeśli to z Tobą rezonuje, jeśli sam czegoś takiego, czy czegoś takiego, jeśli sam lub sama czegoś takiego doświadczyłeś, czy doświadczyłaś w swoim życiu, to możesz podzielić się swoimi przeżyciami na tym kanale w komentarzach. Dzięki za uwagę.
Fajnie, że jesteś. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i zapraszam Cię do jego polubienia, do subskrypcji tego kanału, komentowania oraz nie zapomnij kliknąć w dzwoneczek, aby być poinformowany o nowych filmach.